Robotnika, przygotujcie się, czeka nas kolosalna zmiana, która zadziwi wszystkich. Moi drodzy, wkrótce nastąpią kolosalne zmiany, które zadziwią i zszokują wszystkich. Wszędzie przejawiają się informacje, których nie ujawniano, ale które powinny stać się publiczne. W miarę tego, jak to się dzieje, rośnie niezadowolenie ludzi, a to prowadzi do zmian. To, co tak długo było ukrywane, nie da się już dłużej trzymać w ukryciu i w miarę ujawniania coraz większej ilości szkód dla wszystkich rozsądnych istot staje się jasne, że zmiany są potrzebne. Dlatego one nastąpią i o tym mówi się już od jakiegoś czasu, abyśmy byli na nie przygotowani. Wiele zmian jest nieuniknionych. Wielu ludzi myśli, że takie słowa i frazy jak szybko, nieuchronnie, wcześniej niż wam się wydaje, to lekceważenie wobec faktów rozwijających się na Ziemi, że to niewłaściwe określenie. To wymaga czasu, aby waga i nieuchronność nadchodzących zmian zakorzeniły się w świadomości, aby ludzie wzmocnili swój zbiorowy zamiar, aby go zrealizowali. I to właśnie wydarzyło się w ostatnim czasie i podjęliście zbiorową decyzję, aby rozpuścić stary system, aby zamiast niego można było zbudować nowy, który przynosi korzyści całej ludzkości. Małe grupy niezwykle bogatych i wpływowych ludzi zbyt długo kontrolowały światową gospodarkę i politykę. Ich panowanie nagle dobiega końca. Większość konfliktów, które w obecnym czasie trwają na naszej planecie, jest wynikiem ich ostatnich prób zachowania swoich pozycji władzy, powodując walki i cierpienia w jak największej ilości miejsc. Ale wywołując strach na masową skalę, niczego nie osiągną. Ludzkość ustanowiła zbiorową intencję, aby te zmiany miały miejsce i dlatego też tak się stanie. W istocie moc zbiorowej intencji jest ogromna. Zbiorowo wybraliście przebudzenie i dokonacie tego. Wy już tego dokonujecie i nie ma najmniejszej możliwości odwrócenia tego procesu. To, co ludzie wspólnie wybrali, aby to osiągnąć, jest nie do powstrzymania. Błogość wszystkim, którzy wspierają i udostępniają tę pracę.